Cześć kochani. W tym miejscu powinien się pojawić odcinek Punktu Zwrotnego, natomiast dzisiaj wyjątkowo zapraszam Was do zobaczenia nagrania z Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych, jakie było obchodzone w Szkole Podstawowej numer sześć w Bielsku-Białej, gdzie byłem zaproszony jako gość specjalny, jako absolwent właśnie tamtej szkoły, gdzie opowiedziałem o Chinach. Także zapraszam Was teraz do zobaczenia materiału, a my już w nowym roku widzimy się, albo raczej słyszymy w podcaście Punkt Zwrotny.
Ale generalnie spotykamy się tutaj, żeby podkreślić to, że on jest e, poliglotą, multijęzykowcem.
I tutaj przejmę pałeczkę i dzieciaki, skorzystam z tego, że byłem w Chinach y, przez ostatnie parę lat i żebyście też coś wyciągnęły z dzisiejszego dnia jako dla siebie, chciałbym, żebyście teraz za mną powtórzyły przywitanie po chińsku cześć, dzień dobry, co po chińsku jest ni hao. Ni hao. Ni hao. Tak.
E, powiedz, co robiłeś w tych Chinach i w ogóle gdzie jeszcze e, studiowałeś, bo przede wszystkim e, to był główny twój cel e, pobytu za granicą. Wiem, że byłeś w Holandii, to Danii, przepraszam, pomyliłem się.
Tak.
No to już masła za dużo zjadam, po prostu <laughs> zapomniałem. E, czyli Dania i to był przedsionek wyjazdu do Chin i do Korei.
Chin. I do Korei.
A po koreańsku też umiesz?
Cześć, trochę.
Troszeczkę, ale po chińsku, jakbyś pozdrowił wszystkich, to tutaj bez problemu. Zaprezentujesz nam oczywiście swoją umiejętność, swoją wiedzę językową.
Tak.
Myślę, a jeszcze jakie języki?
Podstawa koreańskiego, niemiecki, hiszpański, no oczywiście biegle angielski.
Biegle angielski. E, e, był też taki etap w jego życiu, że byłeś stewardem w polskich liniach lotniczych, tak?
So we can switch to English now. <laughs> Byłem, byłem.
Byłeś przez jakiś czas, ale najwyraźniej ci się to nie spodobało. E, masz statuetkę specjalną.
Mam. Bo też dzieciaki, y, to akurat statuetka to jest tylko pamiątka po prostu, którą chciałem wam pokazać w sensie, bo też mam krótką prezentację przygotowaną Chiny oczami dorosłego mnie. I chciałem, że oprócz tego, co zobaczycie na prezentacji, żebyście mogli też zobaczyć yy, pamiątkę. To jest figurka przedstawiająca Shanghai Tower, jedną z najwyższych wież na świecie, która znajduje się w mieście, w którym studiowałem i studia licencjackie, i magisterskie, które zresztą wczoraj ukończyłem.
Kończyłeś, właśnie, kończyłeś studia licencjackie i magisterskie.
I co dalej?
No i co dalej? Na, na chwilę obecną przyjechałem do Polski, między innymi, żeby się z wami tutaj zobaczyć.
A ile lat ogólnie spędziłeś za granicą na studiach?
Łącznie i studia, i życie za granicą spędziłem ponad dziesięć lat.
dziesięć lat. Czyli ta wiedza jest i pewnie za chwileczkę ją zaprezentuję. E, oczywiście wiedzę językową, jak i tą mądrość, którą e, niesie chińska e, kultura, prawda?
是的，是的。
Szyry. E, czy można by było puścić teraz właśnie tą prezentację? A ty powiedz kilka słów.
Okej. Więc jeżeli chodzi o moje pobyty w Chinach, pierwszy raz w Chinach byłem w dwa tysiące jedenastym roku na wyjeździe grupowym i to, był, to była objazdówka po prostu trzytygodniowa. Natomiast później, przez to, że zafascynowałem się Chinami podczas tego wyjazdu, zdecydowałem, żeby zrobić studia licencjackie tam. Moja droga była taka, ponieważ po, w czasie, kiedy zaczynałem studia, jeszcze nie było oczywiste, że się studiuje w Chinach i jedyny sposób, żebym mógł w ogóle dojechać do Chin na studia, to była aplikacja na uczelnię, która współpracowała z Chinami. I tak się zaczęła moja przygoda, że wyjechałem do Danii w dwa tysiące piętnastym roku, zaraz po zakończeniu matury, gdzie miałem swoje pierwsze studia, które były połączone ze studiami w Chinach. W tych Chinach mieszkałem łącznie trzy lata. Później przyszła pandemia i niestety musiałem przejechać do Europy, bo zdarzyło się jak się zdarzyło. I po pandemii wyjechałem z powrotem do Chin, żeby zrobić tam studia magisterskie, które teraz zakończyłem dosłownie niedawno.
A powiedz, a powiedz, e, jaki kierunek tych studiów?
Więc pierwszy kierunek studiów to był łączony i on się nazywał Euro-Asian Business Management, czyli zarządzanie biznesem w Europie i w Azji. Drugi kierunek, jaki teraz ukończyłem na stopniu magisterskim, to jest biznes i finanse.
Biznes i finanse, czyli no, przyszłość przed tobą. E, w ogóle uważam, że chiński język, znajomość chińskiego języka w obecnych czasach jest bardzo, bardzo e, na czasie.
Bardzo.
Na czasie.
Tak.
E, co w takim wypadku dalsza część tej naszej prezentacji? Co mógłbyś jeszcze przekazać?
Współczesne Chiny. Przyniosłem też tutaj tą statuetkę, czy tą pamiątkę, żeby wam pokazać, czym są współczesne Chiny wizualnie. Ponieważ współczesne Chiny to jest kraj bardzo dynamicznie rozwijający się. Jest to kraj, gdzie jest właśnie mnóstwo budynków i jest też konkurencja, żeby mieć jak najwyższe budynki. Shanghai Tower, który teraz pan Jarek prezentuje, jest to trzeci najwyższy wieżowiec na świecie o wysokości sześćset trzydzieści dwa metry.
Jeżeli chodzi o Chiny, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek skojarzenie z Chinami, to najczęściej to są znaczki, legendy smoków, czy jakieś inne takie chińskie motywy. Natomiast Chiny dzisiaj w szczególności to jest kraj nowoczesny. Można dać następną stronę. Co mnie przyciągło? Tak jak wspomniałem, w dwa tysiące jedenastym roku byłem na wyjeździe objazdowym po Chinach i ten kraj na tyle mnie zafascynował, że postanowiłem tam studiować. I dalej można. Jeżeli chodzi o podsumowanie mojego pobytu, co mnie w szczególności to nauczyło? Oczywiście języka chińskiego. Może nie mówię tak biegle po chińsku jak po angielsku, natomiast posługuję się tym językiem. Też poznałem tamtą kulturę, obyczaje, jedzenie, jakie tam jest, jaka jest różnica między na przykład kulturą naszą a ich, a też żeby obdarowywać ludzi prezentami. I dlatego, dlatego tutaj przyniosłem, mam trzy koperty dla trzech dzieciaków i mam jedną pandę dla jednego dzieciaka.
Prezentami, tak.
I teraz w ramach tego, żeby w przyszłości dla was dzieci dać przykład, że można kogoś obdarować dobrem, wywołam teraz na scenę cztery osoby włącznie.
Ale ja, ja mam taką sugestię, że uzgodniliśmy zakulisowo, że ta panda e, pójdzie w ręce najmłodszego występującego tutaj na scenie e, artysty.
Tak. Dobra.
Czy możemy prosić tutaj naszego maleńkiego pierwszoklasistę? Już pojechał do domu? Nie, jest!
Bruno, chodź.
Brawo!
Chodź.
Pan Hilary, co zgubił swoje okulary. Proszę, tu masz specjalną, <laughs> specjalną nagrodę za dzisiejszy występ. Panda przyjechała z Chin. Może ożyje.
Prosto z Chin.
Musisz poprosić świętego Mikołaja. Tylko nie wiem, jak go będziesz karmił.
I koperty, jakie mam, to są y, chińskie koperty, jakie się wręcza na urodziny, na wesela, chiński Nowy Rok. I teraz, y, żeby pokazać wam, jak to wygląda w praktyce, poproszę teraz trzy osoby. Chłopczyk z napisem Future w okularach.
Chłopczyk z napisem Future.
W okularach, wskazuję teraz ręką. Chodź, chłopaku. Chłopiec w okularach, napis Future.
A to jest
Tam, tam, tam siedzi.
chłopczyk w okularach.
Jest!
Jest!
Wiktor, chodź, Wiktorku! Nasz Wiktor!
Chłopiec tutaj w koszuli y, y, żółty, tutaj masz, ręka do góry masz, tak, chodź, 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 tak, chodź, chodź. I dziewczynka, żół, y, czarna kokardka, czarna kokardka, chodź.
Czarna kokardka. Ale jak ty to tak wysublimowałeś? Ty już obserwowałeś wcześniej? Ty masz takie zdolności?
Tak.
O kurczę.
<laughs> I to jest bardzo symbolicznie, kochani.
Ale wiesz, co ja myślę teraz?
Y, oczywiście, bo nie mógłbym was wszystkich tutaj, bo nie mam aż tyle kopert. Chcę wam symbolicznie pokazać, że jak dajemy komuś prezent, żebyście w przyszłości, jakbyście byli w tym miejscu co ja, jako absolwent, żebyście pamiętali, że można takie gesty zrobić też dla innych. Proszę, dla ciebie.
Czarna kokardka.
Proszę, dla ciebie. Czarna kokardko, chodź. A, nie chcę. To ja podejdę.
Płacze.
Nie szkodzi, już podejdę. Nie szkodzi.
To tak, tym bardziej. Jak płacze, to się ucieszy. No i co, Wiktor?
Tak? Dobra. Uściskajcie, uściskajcie ode mnie. Chłopaki, a wy jeszcze nie uciekajcie, bo też chcę was uściskać. Gratulacje. Gratulacje. Chciałbym, kochani, żeby taki gest był dla was być może nauką, jakbyście rzeczywiście byli w przyszłości w takim miejscu jako absolwenci, żebyście taki dar dali dalej. Dar dobroci, dar gestu.
Brawo!
Tego uczą Chiny właśnie.
Słuchajcie, myślę, że... O, czarna kokardka idzie. A czarna kokardka to ona?
Nie, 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 tam zgadałem właśnie.
Ojejku.
Przepraszam cię, ale też cię przytulę.
Dokładnie. Najważniejszy jest ten uścisk. Co tam? Karteczkę. Słuchaj, bo ja jak, trzymam jak Oscara, wiesz? A to jest najwyższy budynek w Chinach.
Trzeci, tak.
Trzeci, przepraszam. A, to masło.
Znaczy na świecie, a w Chinach tak.
Słuchajcie jeszcze raz. Dziękujmy serdecznie Kordianowi za...
A jeszcze smaczek na koniec, wideo.
To jest...
Na, na końcu wideo.
A, na końcu jest jeszcze wideo, tak.
Tak. Tak, tak, tak.
Proszę bardzo.
Przyjść taki moment, żeby zrobić jakikolwiek krok dalej, naprzód. Najpierw trzeba będzie przyjść do swoich przodków, by jeżeli jest coś do uzdrowienia albo do podziękowania za jakieś rodowe doświadczenie, by przyjść do miejsca, które będzie w jakikolwiek sposób reprezentowało miejsce twoich przodków lub wybrać miejsce, gdzie czujesz, że chciałbyś się ukłonić swoim przodkom.
Kiedyś może przyjść taki moment, że to ty będziesz tym krokiem milowym w swoim rodzie i by mieć wsparcie od przodków, ukłoń się, odwróć i zostaw przeszłość za sobą. Kieruj się ku nowemu rozdziałowi. Przechodząc duchową ścieżkę zdrowia, mamy szansę zobaczyć światło, które od zawsze nas prowadziło. Jakie jest twoje take two? Jaki zrobisz pierwszy krok?
Dziękujemy bardzo.